Cześć wszystkim! Dzisiaj do Was przychodzę z testem i będę testować dwa produkty z Avonu. Kto oglądał nowości, ten wie, czyli Euforia, tusz do rzęs i Power Stay Korektor. Mam na sobie nałożony tylko podkład z Bell Illumi 02. On jest dla mnie beige 02. On jest dla mnie za jasny, ale to nic nie szkodzi, bo ja sobie go lekko przyciemniam tym pudrem satynowym od Kitulca, ale muszę sobie kupić ten ciemniejszy w razie co. Czyli tak, podkład nałożony, idziemy do korektora. Ja mam kolor Neutral Fair i powiem Wam, że on tutaj wygląda tak strasznie blado, tak porcelanowo, że ja się normalnie przestraszyłam, ale słuchajcie, on tak nie wygląda w rzeczywistości. I to jest, kurczę, troszeczkę ma tony różowe, bym powiedziała, ale nie do końca on jest taki jakby brzoskwiniowy, nie wiem jak to powiedzieć. Chcę Wam porównać z moim korektorem z Affinitone, gdzie nauczyłam się go już używać. Będzie to widać, mam nadzieję. Affinitone, Avon. Widzicie? Ten z Avonu jest troszeczkę bardziej różowy, ale delikatnie. I konsystencję oba mają podobne. Jeszcze raz. Oj, bazłam się. Affinitone i Avon Power Stay. Dobra, nie przedłużam, nakładam. Tak jak mówiłam, nauczyłam się z nim współpracować, czyli trzeba go lekko wklepać paluszkami, a potem gąbką. Uwaga. Aplikator jest taki no zwykły jak do korektora, bo ten z Affinitone jest aplikatorem okrągłym. Ma zakończenie okrągłe, a nie ścięte. Kurczę, oko mnie zaczęło szczypać. Mam nadzieję, że to nie jest od tego korektora, nie tak szybko. Wątpię w to, nie? Ma krycie. Uuu, ma krycie. Ma. I kurczę, i to drugie też mnie zaczęło teraz szczypać. Jezu, mam nadzieję, że to nie jest od tego korektora. Moja mini gąbeczka. Nie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Kurczę, szczypią mi oczy. Momentalnie mnie zaczęły szczypać oczy.
Ale powiem Wam, że na razie jest ok. Korektor fajnie, fajnie współpracuje. Zobaczymy, jak to będzie po nałożeniu pudru mojego z Hean. Ale powiem Wam, że ten kolor jest całkiem, całkiem, jakby tak trochę trafiłam. Zobaczę sobie jeszcze w wewnętrznym kąciku oka, ale na razie powiem Wam, że mi się ten efekt podoba. Nie pamiętam, ile on kosztował, 21, 22 zł. Dam Wam znać oczywiście. I palcem zrobimy. O cicho, bo trochę mi już przestało piec. Ale dlaczego tak się zadziało? Nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy. Chociaż Wam powiem, że ten korektor, nie korektor, tylko ten dwufazowy krem pod oczy, no mnie szczypie. To jest masakra. I jak? Bo mi się wydaje, że jest całkiem, całkiem spoko. Po nałożeniu tej drugiej warstwy tutaj w tym wewnętrznym kąciku oka nic się nie dzieje, jest ok. Powiem Wam, że daje radę. Myślę, czy nie jest mi ciut za jasny? Nie, ale zrobimy tak, żeby nie było tak płasko. Damy sobie tu, raz, dwa, trzy, damy sobie tu, damy sobie tu, damy sobie tu. I tu mam lusterko nad Wami. Standardowo. Zobaczymy, jak on mi będzie tutaj działał z podkładem. Oczywiście będzie test. Przyjdę do Was wieczorem. Jak to wszystko mi tutaj ładnie wyszło. O, nie coś śledzi. O. Jest spoko. Nic tutaj mi się nie odznaczyło. Jest ok. Nic mi na razie nie wyszło tak z zmarszczki, że wiecie, ale nie kombinujemy, tylko od razu się pudrujemy, bo zaraz mi wszystko wyjdzie z zmarszczki. Mój puder z Hean. Pędzelek. To jest podpis jakiegoś pana. Nie rozczytam, wybaczcie. Powiem Wam tak, ja muszę dobrze patrzeć, jeżeli chodzi o ten korektor, ponieważ ten puder z Hean, on robi dużą robotę. On w ogóle jest z drobinkami, on jest, jeżeli ktoś nie lubi drobinek, no to mu się to nie spodoba. Ale to nie są takie chamskie, takie wiecie, drobinki, tylko delikatnie. No i Photoshop jest taki w sensie, że odbija błysk Czego? Aparatu, że tak nam ładnie wszystko tu wyrównuje pod tym okiem, że jest pięknie. No powiem Wam tak, dużej różnicy nie widzę, jeżeli chodzi o ten korektor z Affinitone. Jest spoko. Wydaje mi się, że ten korektor z Affinitone ciut, bo jak widzicie mam genetycznie sińce. Ten z Affinitone ciut chyba bardziej kryje, tak mi się wydaje. Ale okej. Dokończę makijaż i do Was wrócę z powrotem z tuszem. Spróbować. Okej. Jedziemy z tym tuszem. Jak on w ogóle pachnie? Wszystko wącham. <laughs> Obrudziłam się. Tak. Tuszowo. Dobra, uwaga. Jezus, ta szczotka jest tak duża. Ja jestem przyzwyczajona do tamtej szczotki z Wonderlash, gdzie ta szczotka jest taka szczuplutka, malutka. O Jezus! Dlatego nie lubię takich rzeczy. Dobra, nie ma tego, nie widzicie. Ta szczotka po prostu, w ogóle cały ten tutaj tusz, jeżeli chodzi o ten cały, nie wiem, pędzelek, nie wiem jak to się nazywa, tutaj ten, no jak się nazywa ta część, no to jest krótkie. To jest po prostu krótkie. Nie mam żadnej tu chusteczki przy sobie, jak ja mam tego się teraz... Okej, sytuacja powiedzmy, że opanowana. Jedziemy dalej. Górne. Już mnie zaczyna to powoli denerwować. Nie jest precyzyjny, nie jestem w stanie dojechać do końca wszędzie, jeżeli chodzi o wewnętrzny kącik, bo się boję, że zaraz znowu się gdzieś pacnę. Powiem Wam tak, szału nie ma. Jakoś tam, no zobaczymy, czy się będzie osypywał w ciągu dnia, czy coś się tam będzie działo z nim. Ale no, nie jest tak precyzyjny jak tamten tusz z Oriflame'u. I ta szczotka, która jest tak wielka. Ja Wam zaraz pokażę tą szczotkę z Oriflame'u, to sobie porównacie. No nie wiem.
Nie mam pojęcia. Albo o, zrobimy inaczej. Pokażę Wam, o co mi chodzi. Widzicie to? Pierwszy ten kijek jest już dłuższy i nią się precyzyjniej robi, bo nie mam takiego poczucia, że jestem blisko oka. No zobaczcie to. A te szczotki? Widzicie to? A na drugim oku pomaluję Wonderlashem z Oriflame'u. I ta szczotka jest silikonowa, a ta jest szczotka taka ta zwykła. To mi nie przeszkadza w ogóle, bo mi to tam, wiecie, jest obojętne. Ale i to jest końcówka tego tuszu, od razu Wam mówię, nie? Ja nigdzie nie jestem upacana, nigdzie nie jestem umazana. Także podejrzewam, że ten tusz powędruje do mojej mamy. Ona w ogóle teraz będzie się cieszyła ze mną. Tu się sama już <laughs> umalowała, moja wina. I zobaczcie, i ten tusz, on mówię, on już jest na wyczerpaniu, on już jest <laughs> do wymiany. Teoretycznie tusze powinno się wymieniać co 3 miesiące, nie? Ze względów higienicznych przede wszystkim. Ten tusz po prostu też ma z Oriflame'u coś takiego, że jedna końcówka jest dłuższa, a druga jest krótsza, w sensie strony. I widzicie to? No. To jest wydłużenie. Widzicie, tu jest takie króciutkie włosie, a tu jest takie długie. I jeszcze raz. Powiem Wam, że ten tusz Euforia to jakiejś takiej wielkiej euforii nie ma. No zobaczcie to, no nie. Ale okej, sprawdzę, czy się nie będzie nic mi osypywało w ciągu dnia, czy wszystko będzie ok. Dam Wam znać. Korektor jak najbardziej na plus, tusz bez porównania, gdzie ten tusz już leci chyba będzie już 3 miesiące, jak nie lepiej. Nie, 3 miesiące może być. I widzicie, że ja go musiałam na 2 razy malować, ale mi go szkoda, bo jest naprawdę mega, mega spoko. Dobra, odezwę się później wieczorem i zobaczymy, jak to wszystko będzie pracowało w ciągu dnia. Jest godzina 19. A, wtedy Wam nie powiedziałam, że była 11 z małym hakiem, no to dajmy na to, że minęło 8 godzin i powiem Wam tak, korektor zniknął. Mam wrażenie, że nie mam nic pod okiem, jakieś ciapki, delikatne kropki, to jest wszystko. Jakbym miała te sińce jeszcze większe. Zobaczcie.
Nie mam pojęcia, czy to kamera odda, ale po prostu 4 godziny super, wytrzyma. 5, 24, nie. Po 8 już widzę, że Affinitone lepszy. A tusz nie, nie, jeszcze raz nie, ponieważ duża szczotka nie jest taki precyzyjny. Osypał się. Tu mam na lewym oku Oriflame, jest wszystko ok, a ten się po prostu osypał. A on kosztował też 20 parę złotych, a nie ukrywajmy, że za dwie dychy kupimy i fajny korektor, i fajny tusz. Także korektor na co dzień może go zużyję, a tusz nie, nie będę się wkurzała, dam go mojej mamie. Także euforia nie zrobiła wielkiej euforii, także no szkoda. No ale no cóż, test to test. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Dajcie znać. Do zobaczenia.